Poszłem Westerplatte, dwa, Westerplatte tam gdzie było y, konsula ruski, później na komandosów, później agencja towarzyska jest na Kazimierzu, na Świętej Katarzyny.
No i co tam robiłeś?
Proszę?
Co tam robiłeś?
Ja, ja przeważnie to dziwkę liżę i to biorę tak. Tak jeszcze szarpnę łebem, a jak dobrze liżę, ona mówi ostro, to tak kurwa jadę łebem, że mi kurwa te kręgi trzeszczą. I tak.
<laughs>
Jak staro krowa kurwa.
No to dobry zawodnik z ciebie.
No, jestem stary dupingiem, mnie nikt kurwa nie dobije, bo na dziwki chodzę, wódkę piję, konia biję i tym żyję.
<laughs> To już znam.
<laughs>